Legnickie srebro, prowokacja artystyczna, plastikowa atrapa szlachetnego materiału, czy inny trik artysty służący przekazaniu komunikatu artystycznego? Te i inne pytania zadawać będziemy sobie, oglądając wystawę Akcja Kolekcja. Action Collection to pokaz prac z kolekcji Legnickiej Galerii Sztuki, organizatora Legnickiego Festiwalu Srebro, który został wsparty ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Akcja Kolekcja nawiązuje do Legnickiego Festiwalu Srebro, który w tym roku nie odbył się.
Wystawa Akcja Kolekcja podkreśla dwie doniosłe funkcje, jakie pełni Galeria Sztuki jako organizator Legnickiego Festiwalu Srebra. Funkcję dokumentacyjną oraz programową. Legnicka Galeria Sztuki od lat, gromadząc dzieła sztuki złotniczej pokazywane w ramach festiwalu w kilkunastu pokazach, wystawach retrospektywnych, problematycznych czy autorskich, tworzy kolekcję liczącą dzisiaj prawie pięćset prac, która dokumentuje trendy, nurty, a także twórczość, twórczość artystyczną autorów z całego świata. Funkcja programowa Galerii Sztuki polega na tym, że pozyskiwane prace złotnicze są w dużej mierze pracami z najważniejszego wydarzenia festiwalu, Międzynarodowego Konkursu Sztuki Złotniczej. Jest to konkurs, na który co roku zgłasza się kilkuset artystów, nadsyłając kilkaset prac, które są odpowiedzią na zadany temat. Ten temat zwykle ma ciężki ładunek treściowy, myślowy, ideologiczny. Jest to temat, którym można skomentować współczesny świat i współczesne problemy społeczne. Dzięki temu artyści, tworząc biżuterię, ale nie tylko, bo także obiekty czy nawet instalacje lub performance'y, mogą wypowiedzieć się na ważne dla nich tematy, pozostając w, w obrębie swojej dziedziny i swojego medium, jakim jest biżuteria autorska.
Wśród eksponatów nie zabraknie chyba ani jednego obiektu, który nie byłby przedstawicielem jakiejś, jakiegoś istotnego trendu, który się pojawił w ostatnich kilku latach. Czyli od takiej biżuterii naprawdę zaprojektowanej, konstruktywistycznej, funkcjonalnej do noszenia, po obiekty absolutnie konceptualne, dla których definicja no, słowa biżuteria, tak jak ją rozumieją e, klienci sklepów jubilerskich, może być mocno dyskusyjna. Wydaje mi się, że też to jest dobry taki dokument czasowy, czyli pokazuje, w jaki sposób ewoluował ten przedmiot, jak pojawiały się nowe technologie, jak wchodziły ma- nowe materiały, kiedy pojawili się twórcy z Azji, dla którzy jeszcze no, na początku tego okresu, kiedy Legnica starała się być bardzo międzynarodowa, pojawiali się dosyć sporadycznie, a teraz właściwie stanowią no, ścisłą czołówkę projektantów biżuterii, artystów złotników.
Także myślę, że również dla osób, które chciałyby zarejestrować ten proces w czasie, no nie ma chyba teraz lepszego dokumentu niż właśnie wystawa biżuterii przygotowana przez Legnicką Galerię.
Na wystawie Action Collection prezentowane jest blisko dwieście pięćdziesiąt prac artystów z całego świata. Są tutaj prace zarówno polskich mistrzów złotnictwa, jak i twórców europejskich, przede wszystkim z Niemiec i z Holandii, ale znajduje się tutaj także biżuteria z Meksyku, ze Stanów Zjednoczonych, z Chin, Tajwanu, Japonii, Korei Południowej czy wielu innych krajów świata. Są to bardzo różnorodne przykłady biżuterii artystycznej, czyli takiej, która zrywa ze swoją złotniczą proweniencją, nierozerwalnie związaną z wykorzystaniem technik złotniczych, tradycyjnych technik, a także szlachetnych kruszców, takich jak srebro czy złoto. Takie prace oczywiście również mają miejsce w naszej kolekcji, jednak przede wszystkim jest to biżuteria, która zyskuje pełnoprawny status dzieła sztuki współczesnej, jest komunikatem pewnych treści, które artysta zechciał zawrzeć w swojej pracy. Wszystkie prezentowane na wystawie prace pochodzą ze zbiorów Galerii Sztuki. Pochodzą z Międzynarodowej Kolekcji Współczesnej Sztuki Złotniczej, którą galeria gromadzi i rozbudowuje systematycznie od dwa tysiące czwartego roku. Jak już wspomniałam, są to dzieła artystów z całego świata. Ukazują one zatem współczesne nurty, tendencje, kierunki i style w biżuterii artystycznej na skalę globalną. Świadczy to zarówno o wyjątkowości i unikatowości tego zbioru, jak również o randze samego wydarzenia, jakim jest Legnicki Festiwal Srebro, organizowany co roku w maju przez Galerię Sztuki w Legnicy. Legnicki Festiwal Srebro to jedno z najważniejszych wydarzeń na skalę europejską, którego celem jest prezentacja, promocja i dokumentacja najnowszych zjawisk w dziedzinie biżuterii artystycznej. Wiele prac, które znalazły się w naszej kolekcji, które są prezentowane w ramach projektu Action Collection, pochodzi właśnie z wystaw na przestrzeni lat prezentowanych w ramach Festiwalu Srebro. Duża część z nich to prace zakwalifikowane do Międzynarodowego Konkursu Sztuki Złotniczej, jednego z najważniejszych, najważniejszego wydarzenia Legnickiego Festiwalu Srebro. Konkurs ten jest o tyle wyjątkowy, że co roku odbywa się pod innym hasłem przewodnim, co roku ma inny temat, do którego w swoich pracach odnoszą się artyści. Tematy te nawiązują do kwestii filozoficznych, społecznych, socjologicznych czy szeroko pojętej kultury. Tak więc w ubiegłych latach na konkursie znalazły się prace będące odpowiedzią na takie tematy jak iluzja, miasto, granice, bunt, klasyka, seks i minimum, dekadencja czy ekskluzyw.
Na ekspozycji w zdecydowanej większości znajdują się obiekty będące dziełami sztuki najnowszej, powstałe w ciągu ostatnich dwudziestu lat, choć można znaleźć tu także prace starsze. Należy do nich między innymi bransoleta autorstwa Andrzeja Wantkowskiego, wykonana ze srebra i czarnego obsydianu, która powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jest ona szczególnie fascynująca, ponieważ ukazuje, jak nowatorsko myślano o złotnictwie artystycznym w Polsce już na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Jej zgeometryzowana, oszczędna forma po dziś dzień odbierana jest jako bardzo nowoczesna. Nurty i tendencje pojawiające się w dziedzinie biżuterii artystycznej w dużej mierze wynikają z dyskursu sztuki współczesnej w ogóle. Na wystawie zobaczyć możemy prace noszące cechy sztuki konceptualnej, krytycznej, czy też te inspirowane pop-artem. Wśród nich znalazły się prace holenderskiego konceptualisty Teda Notena, Falieke van der Leest, a także niemieckich artystów Ottona Künzli i Aleksandra Blanka. Twórcy ci w swoich działaniach artystycznych prowadzą dialog ze współczesną kulturą, poddając tym samym refleksji klasycznie pojmowaną wartość biżuterii i polemizując z jej utartymi w kulturze znaczeniami. Na wystawie nie brakuje także prac poruszających ważne kwestie społeczne, do których zaliczyć można między innymi pierścień grupy Bastard Collection. Męski sygnet zamykający w sobie niewielki klasyczny damski pierścionek zaręczynowy mówi wiele na temat ról płciowych w społeczeństwie. W skład kolekcji wchodzą także obiekty wykorzystujące coraz bardziej popularną, także w dziedzinie biżuterii, technikę druku trzy D. Prezentowany zestaw pierścieni i naszyjników Daniela Michela powstał za pomocą fotogrametrii i odzwierciedla drogocenną biżuterię, którą artysta sfotografował w witrynach sklepów jubilerskich. Autor chciał w ten sposób uświadomić, z jaką łatwością w dzisiejszych czasach każdy przedmiot może zostać skopiowany i zwielokrotniony. Pośród prezentowanych na wystawie prac można znaleźć także wiele przykładów wykorzystania nietypowych technik i materiałów do wykonania biżuterii. Są to między innymi skóra, drewno, plastik, porcelana, fragmenty fotografii, czy także gotowe przedmioty codziennego użytku. Tak zwane ready-mades w prezentowanym na wystawie naszyjniku wykorzystał twórca z Estonii Nils Hint. Nadaje on narzędziom drugie życie i podnosi je tym samym do rangi dzieła sztuki. Z kolei z gotowych przedmiotów znalezionych podczas wycieczki rowerowej w Sztokholmie wykonana została bransoleta autorstwa Tove Knuts, za którą autorka została nagrodzona w konkursie sztuki złotniczej Miasto w dwa tysiące szesnastym roku. W pracach projektanta Davida Bielandera w niezwykle zgrabny i zaskakujący sposób wykorzystane zostały pineski tworzące łuski ryby w bransolecie pod tytułem Koi oraz zwykła uszczelka do weka, która przekształcona została w broszę.
Do prac wzbudzających największe kontrowersje, jeżeli chodzi o wykorzystane materiały, należą dwa naszyjniki autorstwa Stefana Heusera. Jeden z nich wykonany został z kobiecego mleka, drugi z kolei z ludzkiego tłuszczu. Artysta bada w ten sposób granice sztuki, podkreślając przy tym intymny związek obiektu biżuteryjnego z ciałem. O bliskości biżuterii i ciała opowiada również praca Agnieszki Maksymiuk, Kolia, która sama w sobie jest jedynie matrycą, a dziełem staje się odbity ślad pozostawiony przez obiekt na dekolcie. Pomimo całej różnorodności wykorzystanych tworzyw do wykonania większości prac użyto srebra, które nadal pozostaje najbardziej popularnym materiałem w produkcji biżuterii, również tej artystycznej, a także którego wykorzystanie symbolicznie nawiązuje do tradycji Legnickiego Festiwalu Srebro. Najnowszą prezentowaną na wystawie pracą jest bransoleta pod tytułem Srebrna Poduszka autorstwa Pawła Kaczyńskiego, nagrodzona Grand Prix w zeszłorocznym Międzynarodowym Konkursie Sztuki Złotniczej, który ze względu na czterdziestolecie festiwalu odbył się pod hasłem przewodnim Srebro. Bransoleta przypomina bardziej współczesną rzeźbę niż ozdobę stroju. Jest wykonana z bardzo cienkiej, spawanej blachy, a jej wnętrze wypełnia gęsie pierze. Ten bardzo ciężki wizualnie przedmiot przy bliższym kontakcie okazuje się lekki niczym pióro i bardzo delikatny. Na wystawie Action Collection prezentowane są dziesiątki historii i opowieści zawartych w przedmiotach. To blisko dwieście pięćdziesiąt prac prezentujących możliwości wykorzystania obiektu kultury materialnej, jakim jest biżuteria, z całym systemem swoich znaczeń i symboli, do wykreowania dzieła sztuki współczesnej. Prace prezentowane w ramach projektu ukazujemy także na specjalnym de-, specjalnie dedykowanym wystawie Instagramie Action Collection Legnica, do odwiedzenia którego serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.